Dzień dobry moi drodzy, dzisiaj na kanale opowiem Wam o kanałach, które warto oglądać na YouTubie. Są to treści zarówno polskie, jak i zagraniczne, także nie przedłużam i zaczynamy. Zacznę od tego, dlaczego powstał ten odcinek, a to dlatego, że ja jak zaczynałem wchodzić do świata Warhammera, to szukałem przeróżnych treści w internecie i nie mogłem znaleźć takiego jednego miejsca, w którym ktoś by mi powiedział, co warto oglądać, czego nie warto oglądać. Więc postanowiłem zrobić taki film dla osób, które właśnie wchodzą w ten świat i chciałyby poznać fajne, ciekawe kanały, z których mogą coś wyciągnąć, albo po prostu będą dla nich tylko i wyłącznie rozrywką. Zaczniemy sobie od polskich kanałów, bo ja mam tutaj telefon przy sobie, żebym niczego nie pominął. Dzisiaj taki luźny odcinek w luźnej formie, zresztą słyszycie mnie, jestem troszkę podziębiony. Jest okres też przedświąteczny, więc dużo, dużo się dzieje, więc postanowiłem, że dzisiaj taka luźna pogadanka w luźnej formie, no ale będą też to takie filmy bardziej treściwe, natomiast dzisiaj bardziej taki trochę dla początkujących film, dla osób, które wchodzą do tego świata. Tak jak mówiłem w poprzednich materiałach, no chciałem tutaj przeplatać zarówno te treści dla osób takich bardziej zaawansowanych, jak i dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę z Warhammerem 40 000. Także słuchajcie, przejdę od razu do listy i zacznę od polskich kanałów. I tutaj kanał, który bardzo mi pomógł. Dzięki niemu wszedłem w lore, poznałem przeróżne ciekawe historie, zarówno Space Marines, jak i obcych, Xenos, także bardzo byłem zajawiony. Ten kanał też mnie bardzo ponakręcał do tego, żeby kupić jakieś książki i zainteresować się tym troszkę mocniej. I jest to kanał Opanowany Daniel. Tam znajdziecie bardzo dużo treści. Chyba jest to obecnie największy kanał na polskim YouTube, jeśli chodzi o Warhammera 40 000, ale jeśli się mylę, no to dajcie mi znać w komentarzach. Natomiast tam znajdziecie masę treści, zarówno ciekawe opowieści, jak i poruszane konkretne wątki, czy zarówno jeśli chodzi o herezję Horusa, cały wstęp, możecie bardzo długi film obejrzeć, który jest świetny moim zdaniem. Także no to są takie treści, które na pewno pomogą Wam wiele rzeczy zrozumieć i zachęcą Was na pewno też do czytania jakichś opowiadań czy książek. Także ja Wam kanał Daniela serdecznie polecam. A drugi kanał polski, który polecam, to podobne treści, czyli Upamiętniacz. I jest to kanał, w którym ja, lekko zajawiony Nekronami, szukałem treści na YouTubie właśnie związanych z Nekronami, czyli chciałem poznać trochę lora, chciałem poznać trochę opowieści, chciałem się dowiedzieć, czy w ogóle mnie to zainteresuje i czy Ja tak mam przynajmniej, że muszę się tak trochę zajawić, wkręcić w jakąś historię, jakąś opowieść, żeby stwierdzić, ok, dobra, no to teraz mogę pomalować te figurki i troszkę się zaciekawić, mocniej może sięgnąć do książki, może kupić kodeks i tak dalej, i tak dalej. Więc no tutaj szukałem treści o Nekronach i znalazłem właśnie na jego kanale i dzięki temu troszkę się wkręciłem. Obecnie bardziej Space Marines u mnie, ale no ze mną to różnie, to zależy jaki, gdzie i kiedy, ale tu mi pomógł właśnie wejść w ten świat Nekronów, poznać to wszystko, także zachęcam. Zresztą oglądam regularnie te treści, zarówno Daniela, jak i Upamiętniacza. Przy malowaniu figurek jest to świetny, świetny pomysł na to, żeby sobie urozmaicić czas podczas malowania swoich figurek. No to jest dla mnie nie dość, że słuchacie sobie lora i jest świetna muzyka w tle, no to jeszcze dodatkowo malujecie figurki i widzicie sobie ten progres na stole i dowiadujecie się czegoś ciekawego. Także zarówno książki, ja książki też polecam, też słucham na słuchawkach, też warto sobie e-booki odpalać w trakcie malowania figurek, to też jest zawsze petarda i taki wieczorek to jest coś, co ja lubię. Słuchajcie, przejdę do kanałów zagranicznych. No tutaj mamy Arbitor, chyba tak się czyta, Iam. Iam robi bardzo treści podobne do tego, co robi Daniel i Upamiętniacz w Polsce, tylko one są bardziej może zróżnicowane i w języku angielskim, więc jeśli nie macie problemu z językiem, no to zachęcam. Też bardzo dużo ciekawych wątków, bardzo dużo fajnych, ciekawych pomysłów ma do różnych tematów, do ugryzienia ich, w jaki sposób można fajnie ugryźć dany temat i zrobić o tym materiał na YouTube. Ja jestem pełen podziwu i jest dla mnie ogromną inspiracją ten człowiek, jak można ciekawie mówić o różnych rzeczach, naprawdę wyjąć coś z tego świata i opowiadać o tym wspaniałe, różne ciekawe historie, także polecam. No i oczywiście Walrak. No tutaj <laughs> trzeba oglądać Walraka, jeśli się interesujecie wszystkimi nowościami, jeśli chodzi o świat Warhammera. Od plotek po różne zapowiedzi, po gry, książki i tak dalej, figurki, które mają się pojawić, no to wszystko u Walraka dostaniecie. On jest, można powiedzieć, takim źródłem, który zawsze Was doinformuje o tym, kiedy coś się pojawi, gdzie warto szukać informacji, kiedy możemy się spodziewać jakiejś zapowiedzi, kiedy będą dane premiery i tak dalej, i tak dalej. Ja śledzę regularnie jego treści. W poniedziałki pojawia się odcinek i w zależności od tego, jaka jest sytuacja, jeśli chodzi o Games Workshop, czy oni informują o jakichś preorderach, czy nie, no to te treści u niego pojawiają się bardziej regularnie lub mniej regularnie, ale jest ich naprawdę bardzo, bardzo dużo i będziecie na bieżąco ze wszystkim. Jeśli będziecie śledzić go regularnie, no to jak najbardziej na bieżąco ze wszystkim będziecie. Drugi kanał, no to już taki bardziej trochę lifestyle'owy. Ja to oglądam dla rozrywki, czyli Eons of Battle. Chłopaki prowadzą To nie są tutoriale, jeśli chodzi o malowanie figurek, ale bardziej takie challenge, czasem jakieś malowania na ślepo. No jest to taki rozrywkowy content, więc jeśli jara Was malowanie figurek, tak jak mnie, no to możecie sobie coś takiego włączyć dla rozrywki, do kawki, jak najbardziej to jest super. Nie wiem, czy dobrze czytam nazwę kanału, ale oczywiście widzicie, Nin Jon, no tutaj gość robi naprawdę niesamowite rzeczy, jeśli chodzi o malowanie. Wiele rzeczy można się od niego nauczyć. Naprawdę jest ogrom wiedzy, jeśli chodzi o tworzenie różnych i makiet, i tego, jak robić fajne podstawy do figurek, jak właśnie malować figurki do konkursów. No to jest po prostu mistrz i serdecznie Wam ten kanał polecam. Jeśli potrzebujecie właśnie kogoś, kto Was zainspiruje i tak popchnie do działania, no to jak obejrzycie ze 2-3 filmy, to od razu Wam się zachce malować. I oczywiście Squidmar czy Miniatures i tutaj oni mają dwa kanały, bo jeszcze jest Squiddly Beats. Squiddly Beats to jest taki kanał, gdzie są typowe tutoriale i tam nauczycie się konkretnych rzeczy, jeśli chodzi o malowanie, to Wam polecam, chłopaki tłumaczą wszystko od A do Z, natomiast Squidmar jest bardziej takim lifestyle'owym. Ja uwielbiam ich serię, w których idą do gości, którzy mają ogromną kolekcję figurek i z jakiegoś powodu nie są w stanie jej dokończyć. I chłopaki wybierają, którą armię dla nich pomalują, no i robią to powiedzmy w jakimś tam w ciągu tygodnia, albo robią sobie challenge, że to ma być w ciągu 48 godzin. Petarda. Polecam, też typowo rozrywkowy content, ale nie tylko, bo zdarza im się robić treści też takie bardziej, bym powiedział, przydatne, bardziej jakieś takie tutoriale, ale dużo treści takiej rozrywkowej. Ja uwielbiam. Uwielbiam chłopaków i polecam Wam serdecznie ich kanał. Kanał, jeśli chodzi o makiety, który chciałbym Wam polecić, to jest Zorbazorb. To jest gość, który robi niesamowite rzeczy. Te makiety są przeogromne. Jedyne, jakie zastrzeżenie ma do tego kanału, no to gość umie w clickbaity, czyli jego tytuły są czasem mocno przesadzone. Nawet do tego stopnia, że mijają się z prawdą całkowicie. Widać, że bardzo mu zależy na to, żeby te wyświetlenia były ogromne, no bo jeśli ktoś wstawia tytuł, że jedyna taka makieta na świecie, nie, o nie, tym razem najlepsza makieta na świecie, no to wiecie, to zależy mu bardziej na tym, żeby to było nie wiadomo jakie wyświetlenia niż, no chociaż nie chcę oceniać, bo może źle ocenię, ale wiadomo, że jak się robi treści do internetu, no to też zależy każdemu na tym, żeby one się wyświetlały, no bo nie robimy tych treści do szuflady. Ja też tych filmików nie nagrywam do szuflady, tylko liczę na to, że będziecie je oglądać i ten kanał będzie się rozwijał. Więc rozumiem z jednej strony, ale z drugiej strony też trzeba znaleźć ten złoty środek, czyli nie przesadzić. A tutaj <laughs> ewidentnie doszło do przesady, bo wchodzicie w film, który ma tytuł, który jest nieadekwatny do tego, co oglądacie. Chodzi o to, żeby znaleźć odpowiedni tytuł pasujący do filmu, który zachęci Was, widzów, do jego obejrzenia, zaintryguje, no ale żeby nie był kłamstwem, tylko żebyście te treści, które obejrzycie, żeby ta treść zgadzała się z tytułem. No i tutaj mam zastrzeżenia czasem do takiego tytułów, ale też rozumiem, każdy ma swoje podejście. No i oczywiście na koniec praktycznie Warhammer TV. Główny kanał Games Workshop, jeśli chodzi o Warhammera. Tam znajdziecie wszelkie treści, zapowiedzi. Też bardzo fajne są krótkie filmy odnośnie tego, jak malować konkretne figurki. Ja przyznam się szczerze, że na początku korzystałem właśnie z tych filmów, bo one były dla mnie jakoś najprostsze do przyswojenia. Jak odpalałem filmy takich profesjonalnych malarzy figurek na YouTubie, no to gubiłem się. Nie wiedziałem do końca, co oni robią, jak robią i jakiego pędzla używają, jakiej farby i tak dalej. A tutaj jest to bardzo konkretnie wylistowane na początku, jakie farby są używane, jakich narzędzi potrzebujecie do danej figurki. No i po kolei widzicie warstwa po warstwie, co jest nakładane, co jest na końcu, co na początku. No super, to mi bardzo pomogło. Ja chyba do tej pory robię, zresztą korzystam z pewnego schematu, o tym zrobię też odcinek. I wydaje mi się, że w przypadku moich Ultramarines to się najlepiej sprawdziło właśnie jeśli chodzi o Warhammer TV i ich tutoriale, jak konkretnie malować Space Marines, a konkretnie Ultramarines. Tyle jeśli chodzi o kanały Warhammerowe. Ja Was zachęcam jeszcze do oglądania mojego drugiego kanału, który prowadzę wraz z żoną, czyli Check-in, Klaudia i Michał. Jest to kanał poświęcony podróżom i jedzeniu. Zachęcam Was do oglądania tych treści. No tak jak wspomniałem, dzisiaj tak luźno usiedliśmy sobie, pogadaliśmy. Czasem też takie odcinki muszą być. Jeśli by się nie pojawił odcinek w czasie świąt, to już Wam życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, pomyślności i wspaniałych warhammerowych prezentów pod choinką. A jeśli się pojawi odcinek, chociaż nie, no nie pojawi się, pojawi się, coś się pojawi po świętach, bo to już niedziela, to będzie po świętach. Także wszystkiego najlepszego, wesołych świąt. Ja nazywam się Michał, no i zapraszam Was do świata Warhammera, w którym jest tylko wojna.